Zacznijmy tę podróż od pytania. Czy wiesz, że data twoich urodzin może ujawnić twoje duchowe zwierzę opiekuńcze, zgodnie z naukami Ojca Pio? Wyobraź sobie, duchowa istota, która idzie obok ciebie, gotowa chronić i prowadzić cię w potrzebie. Fascynująca jest myśl, że starożytni mistycy i mędrcy głęboko wierzyli w obecność tych duchowych zwierząt, a teraz ta mądrość została nam objawiona. Ojciec Pio, jedna z największych duchowych ikon wiary chrześcijańskiej, również posiadał wiedzę tajemną na temat tajemnic, jakie kryje dla nas wszechświat. A wśród tych tajemnic jest odkrycie twojego duchowego zwierzęcia, tego, które jest powiązane z dniem twoich narodzin. To odkrycie może przemienić twoje życie. Świadomość, że masz tak głęboką więź z istotą duchową, może zmienić sposób, w jaki postrzegasz własne bitwy, codzienne trudności, a nawet chwilę spokoju. To połączenie może nie tylko wzmocnić twoją wiarę, ale także poprowadzić cię na twojej duchowej drodze, zapewniając niemal namacalne bezpieczeństwo w obliczu nieznanego. Wyobraź sobie, że otrzymujesz tę siłę bezpośrednio ze świata duchowego, coś, co jest twoje na mocy boskiego prawa, dar z nieba, zgodnie z mądrością Ojca Pio. W tym filmie będziemy badać to duchowe połączenie, które może zmienić twoje zrozumienie tego, kim naprawdę jesteś i jaki boski cel został ci przypisany. Wiedza ta może służyć jako kotwica w chwilach zwątpienia, jako źródło ochrony i wskazówek w czasach niepewności. Zostań więc z nami do końca, aby odkryć nie tylko, czym jest twoje duchowe zwierzę, ale także w jaki sposób może w zaskakujący sposób wpłynąć na twoje życie i duchowość. Chcesz wiedzieć jak? W tym filmie pokażemy, jak dzień twoich narodzin może ujawnić wyjątkowe duchowe zwierzę, opiekuna, który odzwierciedla twoje cechy, mocne strony, a nawet duchowe wyzwania, przed którymi możesz stanąć. Oczekiwania są wysokie, prawda? Cóż, wiedzcie, że odpowiedź nie jest prosta i znacznie mniej powszechna, wiąże się ze świętą mądrością, którą Ojciec Pio przekazuje każdemu z nas. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, będzie głębokie i kto wie, przemieniające. Koncepcja opiekuńczego zwierzęcia duchowego może dla niektórych brzmieć jak odległa idea, metafora, a nawet fantazja. Jednak dla tych, którzy zagłębiają się w duchowość, oznacza to coś znacznie bardziej konkretnego, rzeczywistą i boską obecność, która jest po naszej stronie. Ojciec Pio w swoich głębokich medytacjach i przeżyciach mistycznych często odwoływał się do obecności istot duchowych, które pełnią rolę opiekunów, przewodników i przyjaciół w indywidualnych podróżach. Te duchowe zwierzęta, wbrew temu, co można sobie wyobrazić, nie są zwykłymi symbolami, ale duchowymi bytami, które niosą ze sobą wyjątkową siłę ochronną, związaną z dokładnym dniem naszych narodzin. Czy zastanawiałeś się kiedyś nad mocą, jaką niesie ze sobą twoja data urodzenia? To nie tylko liczba w kalendarzu, ale konkretny moment, w którym wszechświat w doskonałej harmonii pozwolił rozpocząć twoje życie. I zgodnie z duchowością, dokładnie w tym momencie została ci przydzielona istota duchowa, niosąca ze sobą wyjątkową energię ochronną, zgodną z celem, który musisz spełniać przez całe życie. Oznacza to, że twoje duchowe zwierzę opiekuńcze nie zostało wybrane przypadkowo. Jest to wynik głębokiego połączenia między tobą a wszechświatem, starannie zaplanowanego i błogosławionego. A co by było, gdyby ta wiedza mogła rzeczywiście odmienić twoje życie w nieoczekiwany sposób? To pytanie, które powinniśmy zadać wszyscy. Zrozumienie tego duchowego połączenia jest jak otwarcie drzwi do samowiedzy, ochrony i bezpieczeństwa, których często szukamy w świecie zewnętrznym, ale które już znajdują się w nas, w naszej własnej duchowej esencji. Wyobraź sobie spokój wynikający ze świadomości, że u twojego boku jest duchowy opiekun, który rozumie twoje lęki, twoje mocne strony i jest gotowy chronić cię na każdym etapie twojej podróży. Ojciec Pio wierzył, że każdy z nas ma swojego przewodnika, ducha opiekuńczego wyznaczonego przez Boga i że przewodnicy ci mogą przybierać postać konkretnych duchowych zwierząt, związanych z dniem naszych narodzin. Symbolizują cechy, które musimy kultywować w naszym życiu, czy to odwagę lwa, mądrość sowy, czy opór żółwia. Te zwierzęta, według Ojca Pio, są wyrazem boskiej miłości umieszczonej w naszym życiu, abyśmy nigdy nie czuli się osamotnieni w naszych wyzwaniach. A teraz pozwól sobie na chwilę refleksji. Gdybyś wiedział, że masz u swego boku obrońcę, jaką różnicę zrobiłoby to w sposobie, w jaki postrzegasz życie? Taka jest moc, jaką niesie ze sobą ta wiedza. Nie chodzi tylko o wiedzę, czym jest twoje duchowe zwierzę, ale o zrozumienie, co reprezentuje i w jaki sposób ta obecność może przynieść siłę i mądrość, których potrzebujesz, aby żyć zgodnie ze swoim celem. W tym filmie odkryjemy, co reprezentuje każde zwierzę, jak może kierować twoim życiem i, co najważniejsze, jak łączy się z tobą w głęboki i duchowy sposób. Zbadajmy teraz znaczenie niektórych duchowych zwierząt opiekuńczych, o których Ojciec Pio wspominał w swoich medytacjach. Te duchowe istoty noszą cechy, które odzwierciedlają zarówno nasze mocne strony, jak i wyzwania, przed którymi możemy stanąć przez całe życie. Każde duchowe zwierzę oznaczone według daty urodzenia ma specyficzne cechy, które nie tylko nas definiują, ale także dają wskazówki. To prawie tak, jakby te zwierzęta były zwierciadłem naszej duszy, ujawniającym niuanse, które często pozostają niezauważone. Na przykład dla osób urodzonych pod wpływem lwa jest przesłanie odwagi i przywództwa. Lew symbolizuje nie tylko siłę, ale także szlachetność, która przypomina nam, że prawdziwe przywództwo polega na ochronie i prowadzeniu innych mądrze. Posiadanie lwa jako zwierzęcia duchowego sugeruje, że człowiek musi odnaleźć swoją wewnętrzną moc, nauczyć się wykorzystywać ją dla dobra, a przede wszystkim dla ochrony tych, których kocha. Obecność tego zwierzęcia budzi spokojną odwagę i przypomina nam, że nie trzeba ryczeć, aby być szanowanym. Po prostu postępuj uczciwie. Innym mocnym przykładem jest sowa, duchowe zwierzę dla tych, którzy mają naturalną wrażliwość na intuicję i wewnętrzną mądrość. Ojciec Pio wierzył, że dla tych, których prowadzi sowa, istnieje szczególna misja rozeznania. Sowa widzi w ciemności, co symbolizuje zdolność patrzenia poza to, co oczywiste, dostrzegania tego, czego inni nie mogą. Dla tych ludzi mądrość jest źródłem ochrony, a ich duchowe zwierzę pomaga im zaufać intuicji, nawet jeśli ścieżka wydaje się niejasna lub wymagająca. Sowa uczy cenić ciszę i obserwować przed działaniem. Jest też wilk, symbol lojalności i wspólnoty. Dla osób chronionych przez to duchowe zwierzę wilk reprezentuje życie pełne oddania tym, których kochają, a według Ojca Pio ci ludzie mają szczególną zdolność tworzenia głębokich więzi, które wykraczają poza słowa. Wilk przypomina nam, że siła tkwi w jedności, w sile zaufania innym i uczy, że aby poczuć prawdziwe bezpieczeństwo, konieczne jest odnalezienie swojej sfory. Jest to duchowa więź, która zachęca nas, abyśmy nigdy nie opuszczali tych, których kochamy. A potem mamy żółwia, symbol odporności i cierpliwości. Kto ma żółwia jako opiekuńcze zwierzę duchowe, ma związek z wytrwałością, ze zdolnością do spokojnego i mądrego znoszenia wyzwań. Ojciec Pio uważał żółwia za mistrza w sztuce cierpliwości, pokazując, że najcenniejsze cele nie są osiągane szybko, ale te zbudowane wysiłkiem i poświęceniem. Żółw uczy, że prawdziwy triumf tkwi w stałości, w umiejętności poruszania się do przodu, krok po kroku, nie tracąc z oczu ostatecznego celu. To tylko niektóre z duchowych zwierząt, które będziemy badać. Każdy z nich wnosi naukę i ścieżkę samopoznania, pomagając nam lepiej zrozumieć nasze duchowe mocne strony i wyzwania. Identyfikując swoje duchowe zwierzę, zaczynasz odkrywać nie tylko widoczne aspekty swojej osobowości, ale także te głębokie, ukryte elementy, które mogą poprowadzić cię w kierunku duchowego wzrostu. A teraz wyobraź sobie, które z tych zwierząt zrobiło na tobie jak dotąd największe wrażenie. Jaką cechę powinieneś bardziej kultywować w swoim życiu? Na tym polega piękno mądrości, którą dzieli się Ojciec Pio, ponieważ nie jest to tylko zewnętrzne odkrycie, ale wewnętrzna podróż w kierunku samopoznania i duchowego wzmocnienia. Teraz, gdy znamy już niektóre znaczenia i symbolikę opiekuńczych zwierząt duchowych, przyjrzyjmy się, jak możemy zastosować tę mądrość w naszym codziennym życiu. Świadomość, że masz opiekuńczego ducha, to dopiero pierwszy krok. Prawdziwa siła tkwi w wykorzystaniu tego połączenia do kształtowania swoich postaw, decyzji i sposobu, w jaki stawiasz czoła codziennym wyzwaniom. Ojciec Pio nauczał, że tę duchową wiedzę należy zastosować w praktyce, aby przyniosła prawdziwy owoc na naszej drodze. Zacznijmy od przykładu lwa. Jeśli lew jest twoim duchowym zwierzęciem, nosisz w sobie wewnętrzną siłę, która często może być uśpiona. Stosowanie tej siły w życiu codziennym oznacza odważne stawianie czoła swoim lękom, a przede wszystkim postępowanie z godnością w każdej sytuacji. W obliczu wyzwania lub sytuacji wymagającej przywództwa pamiętaj, że lew nie narzuca swojej obecności siłą. Po prostu zachowuje się pewnie. Ucieleśnienie ducha lwa oznacza pamiętanie o własnej zdolności do pozytywnego wpływania na ludzi wokół siebie i dawanie przykładu ze spokojem i stanowczością. W przypadku osób chronionych przez sowę codzienna praktyka polega na uważnym słuchaniu swojej intuicji. W dynamicznym świecie, w którym żyjemy, łatwo jest zignorować to wewnętrzne uczucie, które często nami kieruje. Ale jeśli masz sowę za przewodnika, ważne jest, aby zarezerwować sobie chwilę ciszy i introspekcji, słuchając własnego wewnętrznego głosu. Ojciec Pio mówił, że boska mądrość objawia się w spokoju duszy, a sowa stale o tym przypomina. Zamiast podejmować pochopne decyzje, zanim zaczniesz działać, pozwól sobie na obserwację, słuchanie i dostrzeganie ukrytych szczegółów. Ten prosty akt uwagi może poprowadzić cię do mądrzejszych i głębszych wyborów. Teraz, dla tych, którzy utożsamiają się z wilkiem, praktycznym zastosowaniem tej wiedzy jest budowanie i wzmacnianie więzi z tymi, których uważasz za swoją duchową rodzinę.
Wilk uczy nas, że nie musimy iść samotnie. Staraj się pielęgnować szczere relacje, oparte na zaufaniu i wzajemnym wsparciu. Jeśli masz już wokół siebie bliskich, zainwestuj czas i energię w bycie przy nich. A kiedy tego potrzebujesz, nie bój się prosić o pomoc. Obecność tego zwierzęcia w twoim życiu przypomina, że prawdziwa siła leży w jedności, w umiejętności liczenia na innych i na byciu liczonym w zamian. W przypadku osób chronionych przez żółwia praktycznym zastosowaniem jest ćwiczenie cierpliwości i odporności. W świecie, który ceni szybkie rezultaty, żółw uczy nas, że podróż jest równie ważna jak cel. Jeśli twoim przewodnikiem duchowym jest żółw, pamiętaj, że największe osiągnięcia wymagają czasu, poświęcenia i ciągłego wysiłku. Kiedy czujesz presję lub brak motywacji, wyobraź sobie spokój i wytrwałość żółwia i pamiętaj, że każdy mały krok, który zrobisz, oznacza postęp w kierunku twojego celu. Jest to zaproszenie, aby cenić każdą chwilę i ufać boskiemu wyczuciu czasu, wiedząc, że wszystko ma swój właściwy czas, aby się wydarzyć. Ta praktyczna rada, zainspirowana naukami Ojca Pio, może pomóc zbliżyć do ciebie twoje duchowe zwierzę, czyniąc tę obecność czymś realnym i stałym w twoim życiu. Rozumiejąc i praktykując wartości, które symbolizują te zwierzęta, tworzysz jeszcze głębsze połączenie z własnym duchem i wzmacniasz swoją podróż do samopoznania i duchowej ochrony. Kiedy włączysz te cechy do swojego codziennego życia, zdasz sobie sprawę, że twoje duchowe zwierzę jest zawsze u twojego boku, prowadząc, chroniąc i wzmacniając twoje decyzje. To jest esencja mądrości duchowej, wiedza, która wykracza poza teorię i staje się praktycznym i inspirującym wsparciem w twoim życiu. Aby wzmocnić połączenie ze swoim opiekuńczym zwierzęciem duchowym, włączenie praktyk duchowych lub filozoficznych do swojej rutyny może dokonać transformacji. Według Ojca Pio ćwiczenia medytacyjne, mantry i inne praktyki pomagają zestroić ducha z energiami, które nas prowadzą i chronią. Mając to na uwadze, badajmy, w jaki sposób możesz głębiej połączyć się ze swoim duchowym zwierzęciem i pozwolić, aby ta obecność stała się stałym źródłem pokoju, ochrony i samowiedzy. Jeśli lew jest twoim duchowym zwierzęciem, zalecaną praktyką jest medytacja odwagi i przywództwa. Znajdź w ciągu dnia spokojną chwilę, usiądź wygodnie, zamknij oczy i wyobraź sobie lwa obok siebie. Poczuj obecność tej imponującej istoty, obserwuj, jak zachowuje spokój, nawet przy swojej ukrytej sile. Oddychaj głęboko, chłonąc tę odwagę i siłę, i wydychaj wszelki strach i niepewność. Powtarzaj w myślach mantrę odwagi, na przykład: kieruje mną siła i mądrość, i poczuj, jak moc lwa wypełnia twojego ducha. Regularnie praktykując tę medytację, wzmocnisz swoją pewność siebie i znajdziesz inspirację do działania z godnością i determinacją. Dla tych, którzy mają za przewodnika sowę, niezbędna jest praktyka medytacji nad intuicją. Wybierz spokojne otoczenie, wolne od czynników rozpraszających i usiądź w ciszy. Zamknij oczy i wyobraź sobie sowę uważnie obserwującą otoczenie. Wyobraź sobie, że ta sowa uczy cię widzieć to, co niewidoczne dla zwykłych oczu. Zrób wdech, przyjmując tę głęboką mądrość, i wydychaj wszelkie wątpliwości i pośpiech. Powtarzaj mantrę przejrzystości, na przykład: moja intuicja prowadzi mnie mądrze, i pozwól sobie poczuć, jak rośnie wewnętrzna pewność siebie. Regularna praktyka tej medytacji może pomóc ci rozwinąć intuicję i podejmować bardziej przemyślane i wrażliwe decyzje. Jeśli twoim duchowym zwierzęciem jest wilk, praktyka łączenia się ze społecznością duchową będzie potężna. Znajdź przestrzeń, w której możesz medytować w grupie lub po prostu wizualizować osoby, które uważasz za ważne w swoim życiu. Usiądź w wygodnym miejscu. Zamknij oczy i wyobraź sobie siebie w lesie, a wokół ciebie stado wilków. Poczuj bezpieczeństwo, jakie oferuje ten związek. Zrób wdech, chłonąc tę wspólną siłę, i wydychaj wszelkie poczucie izolacji. Powtarzaj mantrę jedności, na przykład: jestem częścią duchowej rodziny, która mnie chroni i wzmacnia. To ćwiczenie pomoże ci wzmocnić więzi i poczuć większe wsparcie w podróży. Osobom prowadzonym przez żółwia zaleca się praktykę cierpliwości i odporności. Usiądź w cichym miejscu. Zamknij oczy i wyobraź sobie żółwia idącego powoli, ale zdecydowanie. Wdychaj, absorbując ten spokój i cierpliwość, i wydychaj wszelki niepokój i pośpiech. Powtarzaj mantrę odporności, taką jak moja ścieżka jest prowadzona przez boskie wyczucie czasu. Ta praktyka pomaga rozwijać cierpliwość i odporność, pamiętając, że każdy krok, niezależnie od tego, jak mały może się wydawać, jest postępem w kierunku Twoich celów. Te praktyki, proste i głębokie, są narzędziami duchowymi, które wzmacniają więź z Twoim opiekuńczym duchowym zwierzęciem. Według nauk Ojca Pio połączenie z boskością pogłębia się poprzez regularne praktyki i chęć otwarcia serca na przewodnictwo duchowe. Z każdą praktyką coraz bardziej dopasowujesz się do swojego przewodnika, wchłaniając jego cechy i pozwalając, aby ta obecność była stałą w twoim życiu. Liczy się to, że poświęcisz chwilę dla siebie, wsłuchasz się w swoją esencję i pozwolisz, aby otoczyła cię ta ochronna energia. Kiedy to zrobisz, zobaczysz, że twoje duchowe zwierzę to nie tylko symbol, ale żywa, wzmacniająca obecność, która prowadzi cię i chroni w każdej decyzji, na każdym kroku, w każdej fazie życia. Podczas tej podróży odkrywamy głębokie znaczenie opiekuńczych zwierząt duchowych, zgodnie z naukami Ojca Pio i tego, jak to połączenie może przemienić twoje życie. Każde zwierzę, czy to lew, sowa, wilk czy żółw, reprezentuje wyjątkową siłę duchowego przewodnika, który ma cię chronić, inspirować i wzmacniać. Zrozumienie i przyjęcie tej obecności jest ważnym krokiem w kierunku samopoznania i duchowego wzmocnienia. Podróż do samopoznania jest ciągła i wymaga otwartości i chęci uczenia się. Ojciec Pio zawsze nauczał, że dzięki lepszemu zrozumieniu siebie i otaczających nas energii stajemy się pełniejszymi istotami i dostosowanymi do danego nam boskiego celu. Łącząc się ze swoim duchowym zwierzęciem, kultywuje święty związek, więź, która wykracza poza materiał i przenika do głębi ducha. To nie tylko odkrycie. Jest to rekonfiguracja twojej własnej podróży, ponieważ teraz masz odnowione źródło siły i mądrości. Wyobraź sobie, jak mogłoby zmienić się twoje życie, jeśli codziennie urzeczywistniasz tę mądrość. Stawiaj czoła wyzwaniom z odwagą lwa, podążaj za swoją intuicją z precyzją sowy, buduj głębokie relacje z duchem wspólnoty wilka lub pielęgnuj cierpliwość i odporność żółw. To nie są tylko abstrakcyjne pojęcia. Są to praktyczne wskazówki, które mogą zmienić każdą decyzję i działanie, jakie podejmujesz. Pamiętaj, twoja duchowa podróż jest wyjątkowa, a twoje zwierzę opiekuńcze to boski dar, który może oświetlić twoją ścieżkę. Zanim zakończymy, zapraszam cię do refleksji nad tą podróżą i bycia częścią tej duchowej wspólnoty poprzez dzielenie się swoimi doświadczeniami. Zostaw komentarz, w którym opowiesz nam, co poczułeś, kiedy odkryłeś swoje duchowe zwierzę, jak ta obecność wpływa na twoje życie i czego jeszcze chcesz się dowiedzieć o tym duchowym wszechświecie. Twój głos ma znaczenie i razem możemy stworzyć sieć wsparcia i inspiracji. Ponadto, jeśli chcesz dalej zgłębiać te duchowe tematy i dowiedzieć się jeszcze więcej o samowiedzy, ochronie i harmonii, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Tutaj jesteśmy zaangażowani w prowadzenie Cię w podróż odkrywczą i duchowego wzrostu, z treściami, które wykraczają daleko poza zwyczajność. To dopiero początek podróży w kierunku uczenia się i nawiązywania kontaktów. Dziękujemy, że podzieliłeś się z nami tą podróżą i pozwoliłeś, aby ta starożytna mądrość dotarła do twojego serca. Niech twój duch opiekuńczy, zwierzę, prowadzi cię, inspiruje i przynosi pokój przez wszystkie twoje dni. Do zobaczenia w następnym filmie i obyś nadal znajdował siłę i spokój na swojej duchowej podróży.